10 lipca. Miłość do siebie wydobywa ze mnie to, co najlepsze. Jeśli zawsze byłeś krytyczną osobą, która patrzy na życie bardzo negatywnie, przyszedł czas, aby się zmienić i stać się bardziej kochającym i akceptującym. Nauczysz się, aby być cierpliwy dla siebie. Jeśli będziesz ćwiczyć uwolnienie się od krytyki, która jest tylko zwyczajem, a nie rzeczywistością. Czy możesz sobie wyobrazić, jak wspaniale byłoby, gdybyśmy mogli żyć swoim życiem? Bez czyjejkolwiek krytyki. Czulibyśmy się całkowicie swobodnie i komfortowo. Każdy ranek byłby początkiem nowego, wspaniałego dnia, ponieważ każdy kochałby i akceptowałby ciebie, a nikt by cię nie krytykował ani nie zasmucał. Możesz dać radość wszystkim poprzez większą akceptację kwestii, które sprawiają, że jesteś wyjątkowy. Życie z tobą może stać się najwspanialszym doświadczeniem. Możesz budzić się rano i czuć radość, bo spędzasz ze sobą kolejny dzień. Jeśli kochasz siebie takim, jakim jesteś, automatycznie wydobywa to z ciebie to, co w tobie najlepsze.